Kosiarka marki Husqvarna, model trzysta czterdzieści osiem V. Kosiarka posiada własny napęd na jedną oś, na tylną. Posiada pięciostopniową regulację wysokości koszenia. Reguluje się w sposób bardzo sprawny, lekki. Nie, nie sprawia to żadnego problemu. Odchylamy, opuszczamy, podnosimy. Ciekawym rozwiązaniem jest regulacja rączki, szczególnie przydatny element do, podczas transportu kosiarki. Jednym ruchem po pierwsze możemy dostosować wysokość rączki do wysokości osoby obsługującej urządzenie. Z drugiej zaś strony możemy złożyć w celu transportu, zmniejszając gabaryty. Kosiarka posiada własny kosz, estetycznie wykonany z tworzywa sztucznego. Co jest ciekawe w tej kosiarce? W kosiarce jest ciekawe sposób wyrzutu skoszonych źdźbeł trawy do kosza. Z reguły w kosiarkach odbywa się to dołem. Niejednokrotnie zapycha nam się ten kanał. Tu, jak Państwo widzicie, ten kanał jest dość obszerny. Tutaj raczej nie nastąpi zatykanie poprzez ścięte drobiny trawy. Trawa jest tym kanałem transportowana do, do kosza. Montaż kosza w bardzo prosty sposób. Tak jak wspomniałem, kosiarka posiada własny napęd. Można napęd obsługiwać oburącz, czyli dla osób leworęcznych i praworęcznych nie ma to znaczenia. Regulacja prędkości jazdy kosiarki regulowana jest poprzez nacisk. Im mocniej naciskamy, tym prędkość poruszania się kosiarki jest większa. To tyle z takiego opisu. Zademonstruję w tej chwili sposób, w jaki ona kosi. Pozwolę sobie ustawić wysokość na pozycję, powiedzmy, trzecią. Kosimy trawnik, to tak naprawdę ostatnie koszenie tegoroczne. Mamy początek października, więc wysokość koszenia będzie dość niska. Ustawimy to na dwójkę. Nie wiem dokładnie, jak ta dwójka się przenosi na <laughs> centymetry. To już jest kwestia dokładnego przeczytania w instrukcji. Kosiarkę odpalamy w bardzo prosty sposób. Łapiemy rączkę i ciągniemy. Zapraszam do oglądania koszenia.
Demonstruję jeszcze yy, sposób yy, uruchomienia dźwigni, yy, dźwigni transportowej. Wciskamy delikatnie, wciskamy mocno. Dziękuję bardzo.